Ja ciągle kocham nawijać te zwrotki, choć już mnie nie jara życie rapera, ani to chlanie i proszki, ani te tanie podlotki, bo nie chcę skończyć jak Rysiek Rynkowski. Ze spluwą przy stronie, prędzej ze stówą przy dłoni. Wchodzę ze nową stylówą do Polski.
Dlatego dzwoni tu telefon z kobzy. Ręce precz od tej forsy, nie chcę tu skończyć jak Rysiu Rynkowski.
Jak Rysiu Rynkowski. A mogłem słuchać tych gości, to bym wyszedł jak Zabłocki. Stram na te wszystkie problemy. Ty ciągle siadasz na nocni. Starania nie poszły na darmo. Nie. I przez to się stałem dorosły. Już nie gram koncertów za darmo, jak jakiś jebany ochotnik. Puści. Czemu ludzie są puści, czemu są źli i okrutni i doprowadzają wciąż do kłótni? Czemu żaden z nas nie odpuści? Każdy chce mieć władzę, każdy chce mieć hajs, każdy o tym tuśni. Każdy o tym tuśni. Puści. Czemu ludzie są puści, czemu są źli i okrutni i doprowadzają wciąż do kłótni? Czemu żaden z nas nie odpuści? Każdy chce mieć władzę, każdy chce mieć hajs, każdy o tym tuśni. Każdy o tym tuśni.
Dlatego korzystam z życia, biorę się w garść, bo nie chcę skończyć jak Richard. Daleko jeszcze do wyjścia, to nie ekipa na liścia. W pamięci widzę twarz Ryśka i choć kaplica to będzie mennica, tu stać świętokrzyska, to plany cwanego liska. Ale żeby nie szczelić se w pysk tak, bo będzie gromnica i kiszka. Kiedy na psy se zadzwoni rodzinka, wtedy to będzie rozkminka. I chociaż leci nam na siano ślinka, mówię ziomeczku nie idź tam, chyba że chcesz mu tam zażyć kieliszka. Sprawa cieniutka i śliska, uważaj, bo będziesz piszczał. To jeszcze nie czas na wystrzał.
Puści. Czemu ludzie są puści, czemu są źli i okrutni i doprowadzają wciąż do kłótni? Czemu żaden z nas nie odpuści? Każdy chce mieć władzę, każdy chce mieć hajs.
Kandrę.
Ej, Matik, on wychodzi, gościu.
Ja jestem z tyłu. Dawaj, dawaj.
Wierzę.
Bobil, jesteś u góry. Tylko nie zadaj na pierwszej klepie.
Jestem na dole. Już się klepałem wczoraj z kimś typu, zjadł koksu i zorał spod Kuba.
Jest w dziurze, dawaj go w tej dziurze.
Jak ty, Matik, jesteś szalony, gościu.
Ej, Ficik, dawaj szybko.
No ja wiem, patrz, jak go strefuję. Pa, dotknąć mnie nie może.
Bo to jest Stevix.
Ej, ty, Bobil, No chodź.
Dobra, już biegnę lepki. No jeszcze są na górze pewnie.
Ficik, dawaj szybko ten piach.
Czekaj, ja stwieram każdy blok, mam już 2 staki i 19.
No dobrze.
Ale kurwa piasku nie ma, muszę iść po piasek.
Bońsko to jest, pierdolony.
I pana nóżki granie.
Ej, skombinuj jedno żelazo. Przepalone.
To mam.
To dobrze, to ja mam flinta jednego.
Aha.
Co?
Masz Bobby knoka?
Jak ja poleciałem, jak perła mi nie cyknęła, nie?
Nie mam. A ty masz?
Zadałeś?
Ej, wbija on do ciebie.
To ja tu czekam.
Masz knokalepki?
Skoczył.
Ta,
Weź go Zuku, Zuku go, Zuku go bierz.
Dostał, dostał.
Czekaj, bo
Dawaj go, dawaj go.
Trzeba im iść
Dawaj go.
Nice! Nagrałem!
Nice.
Gdzie tu
No i nice.
Nagrałem.
No, nagrałem.
Bobby, po drugiej stronie.
Ej, Matik, typo do ciebie podchodzi. Znaczy na shifcie jest, chyba idzie.
Ej, wjeb tu się.
Łap różkę, chcesz różkę?
Ja mam, ale ja mam kurwa nawet 5, tylko te sety.
Niedźwiedź, wjeżdżaj tam, ja też
Leży, nie mam różdżki.
To Bobby będzie musiał sobie zrobić szybko.
Gościu chyba w ciebie wejdzie.
No to ja będę Z góry będę was ubezpieczał.
Gościu tam muruje.
Zapraszam go, kurwa.
Albo dobra, to czekaj, szybko robię.
Zrób sobie i tutaj idziesz po prostu prosto.
Dobra.
Okej? Ja już idę, nie widziałem.
Ja mam całe ekusetów, nie?
Ficik, dawaj z tym TNT fastem.
Idę, idę.
Ej, to dawajcie ich przebijcie.
Gdzie jesteś, Matik? W fosie?
W fosie.
A jest gdzieś zejście? Czy muszę...
Chodź tu, chodź tu, lepki.
Bloczkami można wejść.
No ale podaj, gdzie to jest?
F2 na Kuba.
Mam 6 TNT, bo nie mam piasku więcej.
F2 na Kuba?
Pierdolony Zuku mnie będzie strzelał.
Widzę cię. Gdzie on jest?
Tam.
Gdzie jest typ? A gdzie typ jest?
No tam. O, widzisz?
Próbuję itemy zebrać.
No to odsuń się. Niedźwiedź, odsuń się.
No to leć.
Idę.
Ja mam 8 koksów i 50 refów, to ja bym go dojechał, nie?
Ło!
50 refili wziąłeś przy sobie?
Nie, typa.
Pojebało cię ziomek zdech.
Ej, chodźcie to przebijamy, Filcik.
Ja miałem 3 refy przy sobie.
Myślałem, że taki bogaty.
Filcik, ile masz TNT?
16, bo nie mam piasku. 16.
Dawaj szybko.
Ej, cyknij do niego perłę, Matik.
Nie, nie cykaj. Znaczy, nie cyknę. Kurwa, no jebany. Łuk tylko.
Pod jaką wy w ogóle gildią jesteście?
Dobra, mam łuk.
Z Steve'ami.
Dostał, nie może koblować.
O, jestem.
Chyba cyknę, serio.
Może?
Nie może.
F od Kuba?
No cykaj.
Cyknąłem, cyknąłem.
F od Kuba?
F3.
Okej, jest.
Ja go tu dopierdolę chyba, nie? Jak... O, lepki.
I tam? Wyłącz PvP ktoś. Niedźwiedź, wyłącz PvP.
A jest ktoś na górze, czy wszyscy na dole?
Wyłącz PvP, niedźwiedź.
I włącz ten TNT. O kurwa, to jest wyjście lepkie.
Siemanko!
Clipper tu jest, clipper.
Dawaj go tam, niedźwiedź.
Ukryta, ukryta tu jest.
O kurde, nie zjadłem koksa, zdedałem!
Ja.
Jebany idiota wziął polizał jeszcze drze tego ryja XD.